Było o co walczyć, bo zwycięzcy konkursu w 20 różnych kategoriach otrzymali po 15 i 30 tysięcy euro. W finale konkursu dla młodych architektów z krajów Unii Europejskiej znalazło się dwoje Polaków. Urszula Bąk.
Wszystkich, którzy się
Robert Witczak skończył architekturę na Politechnice Wrocławskiej. Do konkursu nowego europejskiego Bauhausu zgłosił projekt zagospodarowania przestrzeni wokół domów jednorodzinnych na obrzeżach miast. Zamiast ogrodzeń i rzędu tui zaproponował tworzenie miejsc wspólnego użytku.
Mój projekt jest taką spekulacyjną wizją tego, w jaki sposób można stworzyć modułowy system budowania tak zwanej granicy sąsiedzkiej i pozwolić sąsiadom na stworzenie na ogrodzeniu zamiast ogrodzenia przestrzeni wspólnej, którą mogą dzielić, decydować się, co na tej granicy, na tym, co może powstać, na przykład wspólne miejsce na grilla, sauna, jacuzzi, miejsce do zabaw dla dzieci.
To propozycja innej młodej projektantki, modułowe elementy montowane na elewacjach budynków w miastach, siedliska dla owadów, ptaków. Praca Magdaleny Mróz została wyróżniona z ponad 2000 zgłoszonych do konkursu z całej Europy.
Ważnym elementem tego projektu jest fakt, że będzie on drukowany z gliny przez drukarki 3D, więc jest to rozwiązanie dosyć innowacyjne i nie ma obecnie tego typu rozwiązania na rynku.
Clara Casanova z Hiszpanii została nagrodzona za projekt zagospodarowania betonowego placu w centrum miasta San Sebastián.
Stworzyliśmy ogród, plac zabaw dla dzieci, miejsce aktywnego odpoczynku na łonie natury dla młodych i starszych osób. Wszystko po to, by zachęcić społeczność do wspólnego dbania o siebie i swoje otoczenie.
Promujemy wspaniałych młodych ludzi i ich innowacyjne idee, mówi Elisa Ferreira z Komisji Europejskiej.
Było publiczne głosowanie na zgłoszone do konkursu projekty. Z ponad 2000 wyłoniono 60 i spośród nich wybraliśmy 20 zwycięzców. To nie tylko projekty dotyczące architektury w miastach, ale też pokazujące budowanie z nowych materiałów czy przy użyciu nowatorskich technologii.
Wszystkie nagrodzone prace promują ekologię, zieleń w miastach i wzmocnienie więzi społecznych. Fakty, Urszula Bąk.